Hej, cześć, witajcie na moim kanale, kanale z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na siedemdziesiąte pierwsze spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer. Yy, I będziemy grać mapę The Pit zero jeden, dokładnie tak, tak się nazywa. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem już siedemdziesiątym pierwszym z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer, bo idziemy po tysiąc dwieście subskrypcji. Dokładnie tak. Także zanim rozpoczniemy, e, właśnie nasze spotkanie, no to życzę wam zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych, no i jutrzejszego, no i jutrzejszego lanego poniedziałku. Także rozpoczynam jeszcze nasze siedemdziesiąte pierwsze spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer i życzę miłego oglądania. Ta mapa zaczyna. No, bardzo ciekawa mapa. Hmm, ciekawe. Ciekawe, co mamy tu zrobić. Zaraz się dowiemy. To jest nasz początek tej mapy, więc musimy pomyśleć. O, otwiera nam się zasłona.
Hello, is anyone there?
O! Co tu się dzieje?
See you.
Jakaś wieżyczka?
Could you come over here? The answer is beneath us.
O nie, spadliśmy na dół. Te wieżyczki śpiewają! Wieżyczki se śpiewają. Dobra, fajna mapa, taka ciekawa. O, teraz się niszczą. Oj, oj, ale eksplozja. Ale eksplozja. To mamy sześć teraz, tam? Wieżyczka jedna nie zginęła, trzeba ją zabić. Padamy na dół. Oj, mamy portal Guna teraz dopiero. Ciekawe, co mamy tu zrobić teraz w tym teście. A, tu mamy żel szybkości. Okej, ciekawe. Dobra. Teraz dopiero portal Guna zdobyliśmy. Muzyczka fajna gra w tle z wieżyczkami. Dobra.
Koniec śpiewania wieżyczek. Szkoda. To tak cicho jest. Musimy do wieżyczkę po prostu musimy jakby poprowadzić ten żel, żeby nam do końca nam drogę zrobił. O to tu chodzi właśnie w tym teście. O właśnie. I teraz musimy się rozpędzić. To się rozpędzamy. Oj. A, teraz do góry. Oj, ciekawe. Dobra. Oj, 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 już prawie, już prawie skoczyłem. Siup! Okej, udało się. Co teraz mamy zrobić? Hmm, ciekawe, nie? Ciekawy test. Aha, musimy teraz do góry chyba się dostać. Mhm. Na samą górę. Ten żel strasznie mi przeszkadza, pomarańczowy. Szybkości. Mamy zrobić. A to jest kostka! Tam był ten, e, przycisk. Okej, tu jest jakiś przycisk. O nie, to, to nie był dobry pomysł. Ale to trzeba poprowadzić ten przycisk, już mam pomysł, jak trzeba się dostać do góry. Dobra, do góry się trzeba dostać. O, ale te kost, ale to przeszkadzają właśnie te żele. Okej. No nie! Ha, teraz mamy żel szyb... żel skaczący, ciekawe. Bardzo... O dobra, już mam pomysł, trzeba po prostu się rozpędzić. O, dokładnie, o to chodziło. Teraz musimy przejść dalej. Bardzo ciekawa mapa, naprawdę fajna ten The Pit.
O nie, te wieżyczki już są niedobre, one już mogą nas zabić. Lepiej uważać na nie. Teraz co mam zrobić? Tubą, tubą się wciągamy? Tak. E -e. To nie, to nic nie daje. Hmm, to mamy teraz zrobić? Pomyślmy. Bo chcemy się wciągnąć tą tubą do środka. To nas odbija, jak widzicie. Więc nie możemy. To jest, pamiętajmy, gra logiczna, Portal dwa, trzeba pomyśleć głową, jak rozwiązać zagadkę. Więc pomyślmy, co mamy tu zrobić w tym właśnie tutaj teście kolejnym. Był, był pierwszy test, drugi, trzeci chyba? To jest, to jest chyba trzeci. O, poszło, udało się w końcu, dobra. Teraz co mamy dalej robić? Hmm. Zobaczcie, jaki wielki ten, jaki wielki, yy, wielki, wielka ściana do strzelania portala. Oj. I co mamy teraz zrobić? Hmm, ja już mam pomysł. Trzeba się dobrze wyrzucić. No niech to. Ja już myślałem, że dobrze zrobiłem. Dobra. O właśnie, o to chodziło. I teraz kostkę trzeba rzucić tu. Prawda, dobrze mówię? Mhm. Co to nam zrobiło? Coś otworzyło? A, żel! No zobaczcie, żel nam to otworzyło. Ciekawe. Bardzo ciekawy test. Okej. Dobra. Cyk. Do góry teraz. Dobra. Lecimy. Hmm, co teraz mamy zrobić? Pomyślmy. Aha, kostki nam teraz porobiły, zrzuciły nam jakby mm, dużo kostek. I teraz co mamy zrobić? Pomyślmy. A już mam się domyślam. Trzeba jedną kostkę dać na pewno tutaj do góry, żeby nam przycisk e, aktywowała. To już się domyślam, o co tu chodzi w tym teście.
Dobra, coś tutaj, cyk. Jeszcze kolejna kostka. A tych kostek dużo, nie? Oho. Nam dali. I ostatnia kostka nam tutaj zrobi aktywację. Tak. Mhm. O właśnie, i teraz co? Mamy zaktywowany i teraz musimy tutaj zaktywować, nie? Dobra. Okej. No i teraz co? Dobra. O właśnie, o to chodzi. O Jezu, ile wieżyczek! Nie, tam możemy zginąć, wiecie o tym? Musimy uważać, że tylko wieżyczki nas nie zabiły. Właśnie, bo to tu chodzi właśnie, żeby w tym teście, żeby go tak rozwiązać. Żeby miał to ręce i nogi. Oj, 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 może być, może być ciekawie. Wieżyczki tam są, się boją nas. No właśnie. Biją. One zabiją ostatnio te wieżyczki. Zabijają? O nie, biją. Wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, że te wieżyczki nas zabiją. Wiedziałem o tym, to było pewne. To była pewny dead, to był pewny dead. One zabiją te wieżyczki. Ja o tym, ja właśnie, ja się tego właśnie spodziewałem, że one mogą nas zabić. Ja wiedziałem o tym, że nas zabiją. Więc co mamy teraz zrobić? Hmm. Właśnie trzeba dobrze pomyśleć, bo to jest naprawdę fajny test, ciekawy, ale jest trochę tutaj do myślenia, nie? Trzeba pomyśleć, jak go rozwiązać. O, ojeju. Na pewno trzeba otworzyć tą platformę i zniszczyć te wieżyczki. To jest na pewno pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić. Ja już mam pomysł jeden dobry, mądry. Eee, no tak.
Trzeba do góry się dostać, trzeba kolejną kostkę wziąć i, i do góry. Mhm, ja się domyślam, o co tu chodzi, wiecie o co mi chodzi tu? Bym mógł normalnie kostki sobie wziąć, nie? Że dobra, zapiszę sobie grę, żeby nie było. O nie, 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 o tym mówiłem. Że to mówiłem, że wieżyczki mogą nas zabić. Tego się właśnie obawiałem. Że nas zabiją. Oj, czekaj. Da się tą kostkę obrócić? Da się. Ja mam dobry patent. Nie wiem, czy jest dobry, czy mądry, ale chodzi mi o to, że chciałbym sobie zniszczyć wieżyczki. Bo te wieżyczki, widzicie, żyją tam i to jest najgorsze. Że one żyją. Ojej. Czekaj. Na pewno tak tego nie zrobimy. To jest już pierwsza rzecz. To przeszklone jest, nie? Wieżyczki trzeba by zniszczyć. Ja mam ten dobry pomysł. Nie wiem, czy on jest mądry, czy nie, ale wydaje mi się, że jeden z tych najrozsądniejszych. Nie mogę te kostki obrócić. Obróć ją, Mati. Ja to już ją obróciłeś ją. Dobra, jest okej. Teraz kostkę trzeba by zabrać. Hmm. O, niech to. Mam pomysł jednego dobrego. Nie wiem, czy on mądry, czy nie. Ten laser by się przydał.
No kurczę, pieczone. A to chodzi, wiem o co chodzi. Te kostki trzeba po prostu jakby zablokować to wejście, żeby one były zablokowane, żeby można było normalnie, swobodnie sobie się dostać. Wiecie, o co mi chodzi. Dobrze, idę! Zaraz. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy mądry, ale wydaje mi się, że najmocniejszy ze wszystkich. Zablokować po prostu przejście. Trzeba. Nie wiem, czy to jest dobry plan, czy nie, ale... No, zabiły mi wieżyczki. A, i teraz mamy przejście zrobione, okej. Widzicie, jak łatwe? Nie takie trudne. A wydawało się takie trudne na początku, nie? Dobra. Wiem, o co tu chodzi w tym teście. Trzeba zniszczyć wieżyczki przede wszystkim. To jest pierwsza rzecz. To robimy to teraz. Destrukcja. Dobra. Wszystkie dostają. Są zniszczone. Dobra. Jeszcze ostatnia nam została. Dobra, zginęły wszystkie wieżyczki. Jeszcze jedna została tylko do zniszczenia.
Dobra, wszystkie zginęły. Okej. Teraz co dalej mamy zrobić? Pomyślmy. Bo kolejne elementy tego testu są bardzo ciekawe. To jest kilka kostek. Ja się domyślam, co tu chodzi. Trzeba przeprowadzić laser na drugą stronę. I nawet już wiem jak. To nie jest aż takie trudne. Znaczy, czy trudne? Nie, raczej nie. Okej. Te kostki trzeba dobrze poprowadzić. Okej. Dobra. Nam otworzyło przejście, zobaczcie. Nie mogę zrobić? Ej. Co, nie żartujcie. Że muszę się tam dostać do góry. Takie mam wrażenie. Dobra. Jedna kostka do góry. Jeszcze. Słyszałem! To się muszę tam dostać do góry. Zaraz przyjdę, spokojnie! Kurczę pieczone, co to było? Bo muszę tam do góry się dostać, nie? Tak mi się wydaje, zaraz się dostaniemy. Ciekawy test, nie? No to ciekawy kilka testów.
Co tu się dzieje, to ja nie wiem. Uhuhu. To jest ciekawe. Mamy spaść na dół? To nas... O niech to. Oła, to bolało. Najgorzej. Muszę wieżyczki znowu zniszczyć. Aj. No i za to nie poradzimy. Aj, aj, aj. Nie możemy spaść na dół, po prostu nie możemy spaść. Dobra, oj. Giń, dobrze. Dobra. I teraz, żeby nie zginąć, wiecie o co chodzi mi. Okej. No dobra. Dobra. Musimy do góry się dostać. Rozmowa jest dalej. Musimy dostać się do góry na pewno i nie możemy spaść na dół. Bo jak spadniemy na dół, to jest koniec z nami wtedy.
Zaraz przyjdę spokojnie, tylko muszę skończyć to, co zacząłem. Aj! Okej, taka ikonka się pojawiła.
Well, here we are again. It's always such a pleasure. Remember when you tried to kill me twice? Oh, how we laughed and laughed. Except I wasn't laughing. Under the circumstances, and shockingly nice.
Nie zginąć.
You want your freedom, take it.
Ja zginę.
What I'm counting on. I used to want you dead, but now I only want you gone. She was a lot like you, maybe not quite as heavy. Now little Carolyn is in you too. One day they woke me up so I could live forever. It's such a shame the same will never happen to you.
O co tu chodzi w tej mapie?
You got your short sad life left. That's what I'm counting on. I'll let you get right to it now. I only want you gone. Goodbye, my only friend. Oh, did you think I meant you? That would be funny if it weren't.
Możesz skakać?
Well, you have been replaced. I don't need anyone now. When I delete you, maybe I'll stop feeling so bad. Go make some new disaster.
No ta muzyka się skończy i koniec będzie.
You're someone else's problem now. I only want you gone. Now I only want you gone. Now I only want you gone.
Myślę, że to jest koniec mapy, tak mi się wydaje, to już jest koniec tej mapy. Więcej już nie ma ciekawego do, do przejścia. Raczej. Raczej na pewno to już jest koniec tej mapy. Mhm.
Ja to już zakończę odcinek, bo to już jest koniec tej mapy.
Here we are again.
Nie wiem, czy jest jakieś wyjście, czy nie ma.
Such a pleasure. Remember when you tried to kill me twice? Oh, how we laughed and laughed. Except I wasn't laughing. Under the circumstances, I've been.
Chyba że musimy poczekać, aż przejdziemy to. Klikniemy tą ikonkę. To nic nie daje. Dobra, wiecie co? Kończymy, bo ten już tą mapę, to już jest koniec mapy. Już więcej nic ciekawego nie będzie. Dobra, zakończę to tu w tym momencie. Kliknę tą muzyczkę, niech se gra. Dobra, kończymy to. Tu. No moi drodzy, to koniec już siedemdziesiątego pierwszego spotkania z gry Portal dwa Serii Custom Maps Singleplayer, gdzie gra się mapę The Pit zero jeden. Bardzo fajna mapa, bardzo mi się podobała. No tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer w siedemdziesiątym drugim. I trzymaj się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.